Witajcie rodacy, 49 cali zakrzywiony dla graczy i w przystępnej cenie. Tu AOC AG49UCX może być tym, czego szukacie. Przyjrzyjmy mu się bliżej. Tak wygląda pudło i te jest naprawdę duże, a sam sprzęt w środku jest otulony styropianem z każdej strony. W środku, poza przewodami, dostaliśmy pilot, ale do tego jeszcze wrócimy, no i naprawdę masywną metalową podstawkę. Ta jest sporych wymiarów, zresztą jak tu wszystko. Sam monitor waży 14 kg i od razu po wyjęciu zobaczymy jego krzywiznę 1800R. Plecy monitora bardzo stonowane, bez RGB, bez krzywizn, jedynie po środku logo serii, czyli Agonu. Tu znalazł się otwór na naszą podstawkę, oczywiście w standardzie VESA 100 na 100 i generalnie ja polecam dokupić jakieś ramię. Po podczepieniu uchwytu zobaczyłem jeszcze, że te na dole ma przeciwpoślizgowe stopki i faktycznie monitor w ogóle się nam nie przesuwa. Po jego włączeniu zobaczymy najpierw 7 mm czarne ramki u góry i boku i jest to standardowa wartość, a na dole mamy około 2 mm tej nieużywanej przestrzeni, no i większą listwę a la szczotkowane aluminium. Na środku mamy lekko wystające i nie rzucające się w oczy logo, no i tu na dole też ukryły się dwa 5-watowe głośniki. Te jak na wbudowane w monitor są ok, ale zdecydowanie polecam inne źródło audio do grania czy YouTube'a. Po prawej mamy 5 fizycznych przycisków, dzięki którym będziemy poruszać się po menu, albo możemy użyć pilota, co jest jeszcze szybszym i prostszym rozwiązaniem. Interfejs ustawień jest intuicyjny i szybki i zmienimy tu wszystkie parametry AOK. Dostosujemy barwę, kontrast, jasność, są wgrane już presety pod filmy, gry czy czytanie. Włączymy też HDR-a czy Adaptive Synca i tak dalej. Mamy zatem opcje, które zaspokoją niemal wszystkich użytkowników. Producent dał nam również sporo wejść, bo dwa HDMI, dwa DisplayPorty, USB 3.2 dające 65 W czy szybkie USB. To kryje się po lewej stronie, a po prawej jest tylko osamotniony konektor dla przewodu zasilającego. Tu jedynie napomknę, że zasilacz jest już wbudowany w monitor. Słów kilka jeszcze o ergonomii. Konstrukcję możemy obracać o 20 stopni, regulować góra-dół o 100 mm, no i przechylać w zakresie -5 do 15 stopni. Super, że pomimo matrycy VA mamy całkiem dobre kąty widzenia dzięki zakrzywieniu. Nawet nie siedząc na wprost, kolory nie przepalają się aż nadto i spokojnie można cieszyć się barwami.
No właśnie, jak się sprawdza ta matryca? Cóż, mamy tutaj statyczny kontrast 3000 do 1, więc czerń jest naprawdę ładna. 120 Hz sprawi, że każdy gracz będzie zadowolony, a to, że mamy FreeSync Premium Pro, to tylko wisienka na torcie, by nam nie rozrywało obrazu. Jasność 550 nitów, więc spokojnie wystarczy do grania nawet w słoneczny dzień. Tyle faktów, a co z jakością? Cóż, naprawdę dobrze. Obraz jest ostry, ale przy rozdzielczości 5120 na 1440 nie mogło być inaczej. Kolory są wyraziste, ładne, no i producent mówi, że pokrycie sRGB to aż 121%. Jedynie trochę bardziej zaawansowani użytkownicy mogą narzekać na brak 10-bitowego panelu, czy chociażby braku dodania FRC. Dla kogo zatem on jest? Cóż, oczywiście dla graczy, bo granie na tak dużej matrycy, która otacza nas z każdej strony, daje naprawdę genialną immersję. God of War, Diablo czy ścigałki pokroju Assetto czy Dirta, no to musicie doświadczyć tego sami. Owszem, czasami gry nie są przystosowane do tak dużej rozdzielczości, ale to już nie wina AOK. Graficy czy generalnie osoby pracujące docenią możliwość rozlokowania sobie okienek na pół, a nawet na trzy, no i wtedy praca staje się jeszcze szybsza i przez to przyjemniejsza. Generalnie możliwości, które daje nam AG493UCX są duże i każdy użytkownik znajdzie dla niego zastosowanie. Pamiętajcie tylko, że musicie mieć sporo miejsca, by te bydle gdzieś postawić. Reasumując, jakość wykonania jest dobra, a z dołączoną podstawką sprzęt siedzi na biurku sztywno. Opcji dostosowania kolorów jest sporo, więc każdy znajdzie coś dla siebie, niezależnie czy gracie, oglądacie filmy bądź pracujecie z kolorami. No właśnie, generowany obraz to także plus. Matryca VA, którą tu zastosowano, jest żywa, a kolory wiernie odwzorowane. To plus wielkość jego docenią przede wszystkim gracze, bo obraz nas otacza, przez co zanurzamy się w wirtualnym świecie. Oczywiście FreeSync Premium Pro, niski czas reakcji, no i 120 Hz to kolejne plusy, ale przy monitorze z już wyższej półki to tego nie mogło zabraknąć. No właśnie, cena. Na chwilę obecną najtaniej widzę go za 4700 zł, a więc podobnie co konkurencja. Wybierzcie zatem mądrze, a ja AOK polecam. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.